Ametyst to kamień o niezwykłej, głębokiej, fioletowej barwie, który od wieków zachwyca swoim naturalnym pięknem. W biżuterii przyciąga wzrok subtelnym blaskiem i elegancją, dodając wyjątkowego charakteru każdej stylizacji. To odmiana kwarcu, której kolor powstaje dzięki obecności żelaza i działaniu naturalnego promieniowania ziemskiego. Dlatego każdy kamień ma unikalny odcień i strukturę. Ametyst od dawna uważany jest za symbol harmonii i spokoju. Ma pomagać w odzyskaniu równowagi i chronić przed negatywną energią. W połączeniu ze srebrem tworzy ponadczasową biżuterię, która łączy naturalne piękno z delikatnym blaskiem rzemieślniczej precyzji. Idealny wybór dla osób, które cenią elegancję, intuicję i wewnętrzną harmonię. Ametyst to magia natury zaklęta w srebrze.